Witam się z wami w poniedziałek, klasycznie nowym odcinkiem najstarszego sezonu Rolnika. Dla tych, którzy wciąż nie ogarnęli podsumowania odcinków, są w poniedziałki na pewno i przeważnie środy. Mówię przeważnie, bo ostatnio było w czwartek. Aczkolwiek mam dla was pytanie, co jeszcze poza starszymi sezonami Rolnika chcielibyście zobaczyć na kanale? Jakiś program, który oglądacie, a może codzienną prasówkę z ciekawszych wiadomości? Czekam na jakieś propozycje pod filmem. A tymczasem odcinek szósty, czyli już półmetek pierwszego sezonu. No tak nie do końca, bo mam w zanadrzu też odcinek świąteczny i nie zawaham się go użyć. Powiem wam więcej, na ten odcinek świąteczny nie będzie trzeba czekać do świąt Bożego Narodzenia. Odcinek szósty zaczął się pobudką u Grzegorza, podczas której Grzesiu pukał do każdej z kandydatek i zapraszał je do ziemniaków. Ula od razu się ucieszyła, że do ziemniaków to nie musi nawet włosów myć. Ania nie wyszła spod kołdry, co ciekawe albo spała bez poduszki, albo skitrała ją ze sobą pod kołdrą. Za to Ewa nie spała i już wybierała odpowiedni outfit do ziemniaków. Przy śniadaniu jak zwykle królowała Ula, która postanowiła obwieścić Grześkowi i światu, że tego dnia będzie bez biustonosza, także jakby kamera gdzieś uchwyciła jej falujący biust, to proszę nie mieć wątpliwości, że podtrzymują go tylko siły natury. Po śniadaniu Grzechu złapał i zabił kaczkę, żeby Ewa i Ania mogły ją przygotować na obiad. Niestety obiad stanął pod znakiem zapytania, kiedy to dziewczyny na widok kaczki bez głowy totalnie się spłakały i żadna nie chciała nawet oskubać ptaka, co wręcz oburzyło Grzegorza. Finalnie Grzesiek sam musiał skubać tę kaczkę, a pomagała mu tylko Ula, która cały czas narzekała i okazjonalnie popłakiwała. Mało tego, że Ania i Ewa nie chciały kaczki skubać, odmówiły także przygotowania obiadu na bazie mięsa, co według ojca Grześka było już sygnałem, że żadna z nich sobie tam nie poradzi i czas je pożegnać. Bo jak to tak, chłop będzie pracował cały dzień w polu, a taka mu przynosi jakieś wegańskie danie. No raz chłop zje, a drugi raz to już padnie z braku sił, a życie na wsi ciężkie, po co je jeszcze komplikować problemową babą. Później zabrał je więc na zbieranie ziemniaków, żeby było mniej krwi i łez, a więcej potu. Panie uczciwie zbierały, ale podczas zbierania gadała ciągle Ula, stwierdzając, że Grzechu poszedł do programu po tanią siłę roboczą, a ona za darmo robić nie będzie. Aczkolwiek Grzesiu już wiedział, że ten typ tak ma, że musi pogadać, ale i tak zrobi swoje, więc nawet nie reagował. Ważne, że po kilku godzinach wiózł dwieście kilo ziemniaków i drugie tyle w kobietach na pace.
U Stasia dzień zaczął się kolejnym dramatem, tym razem była to kultowa już scena, kiedy po raz pierwszy uśmiechnięta od ucha do ucha Grażynka była na Stasia zła i wyznała, że jest jej przykro, bo wiejski filozof zaprosił ją w gości, a od wczoraj nie było ciepłej wody i panie nie mogły się umyć. Mało tego, poprzedniego wieczora miał mówić, że to ich wina, bo puszczały za dużo wody na jedną szklankę. Mało tego, Grażynka powiedziała, że jak ma rano ogarniać kuchnię czy robić śniadanie bez ciepłej wody. I z tego wszystkiego aż zalała się łzami mówiąc, że jest to dla niej krzywda. Zawtórowała jej Ela mówiąc, że może i Stasiu to dobry człowiek, ale chyba sknera. I dodała, że jak nie wiesz o co chodzi, to chodzi o pieniądze, na co Staszek stwierdził, że to jest właśnie odpowiedź na pytanie dlaczego. Jednak ta odpowiedź nie była satysfakcjonująca dla zapłakanej Grażynki. Po iście dramatycznym poranku, kobiety postanowiły wziąć sprawy w swoje ręce. Ela wyznała, że z dziewięćdziesiąt procent to jej się u Stasia nie podoba i podczas gdy gospodarz gadał przez telefon, panie urządziły mu metamorfozę mieszkania. Przy czym Grażynka była oburzona, bo oczekiwała innego standardu, a Ela stwierdziła, że Stasiu to typowy stary kawaler z zasadami. Mało, że przemeblowały mu salon, naprawiły mu też drzwi w łazience, wymieniły szybę w drzwiach od drugiej łazienki. Co ciekawe, w okolicach usterek leżały zakurzone narzędzia do ich wykonania, tylko chęci ze strony gospodarza było brak. I teraz porównajmy sobie Zbyszka, który odmalował chatę, podwórko, wszystko ponaprawiał, włącznie ze swoimi zębami i Stasia, któremu nie chciało się nawet przykręcić śrubki do kratki wentylacyjnej. Mało tego, widząc, że kobiety już go wyręczyły, niezmiernie się ucieszył, na co Grażynka spytała go, czy nie jest mu wstyd, że zaprasza gości i nawet takich prostych rzeczy nie porobi. Jednak Stasiowi wstyd zrobiło się dopiero kiedy panie wysypały na podłogę stos jego ubrań, które leżały w szafce pod telewizorem, aczkolwiek nie planował ich sprzątać, zaproponował, że mogą je czymś zasłonić. Genialne. Później to Stasiu postanowił zrobić swoim paniom niespodziankę, zawiązał im oczy i zaprowadził na zewnątrz, gdzie stał nowy traktor. Nie wiem, dla kogo to miała być niespodzianka, ale panie nie narzekały, bo zawsze to jakaś atrakcja. Jego kandydatki nie znosiły nudy, więc po oględzinach nowej zabawki przyszedł czas na przetwory z ogórków. Niestety Stanisław miał problem z włożeniem ogóra do słoika, a Ela stwierdziła, że mężczyzn się nie powinno uczyć wkładać. Mało tego, uważała, że to mężczyzna powinien o nią zabiegać, ale naszemu staremu kawalerowi jakoś się o to nie kwapiło. U Pawła dzień zaczął się od lokowania produktu i dostawy jęczmienia hybrydowego, a później było śniadanko przygotowane przez kandydatki. Najciekawsze miało się dziać dopiero później, bo Paweł na ten dzień zaplanował testowanie każdej z kandydatek i bynajmniej nie chodziło o ich pracowitość. Musiał się za to do kandydatek zbliżył, bo skoro dzień wcześniej nie wpuściły go do tej łazienki na wspólną kąpiel, mimo że stał pod drzwiami jak pies skomlał, to niestety wyobraźnia zaczęła działać i odwrotu nie było. Pierwszą na traktor zaprosił Natalię i uczył ją kierować, podczas gdy ona siedziała mu na kolanach, ale to on kręcił kierownicą. Trochę pokosili, a później nastąpiły namiętne pocałunki z pierwszą z kandydatek, Natalią. Rozochocony Paweł po sprawdzeniu P H w jamie ustnej Natalii, na kolanka zaprosił również Kasię. A że ona miała akurat bardzo krótkie spodenki i bardzo długie nogi, to musiał jej też te nogi trochę podtrzymywać, żeby siedząc na kolanach nie spadła z traktora. Mimo ciągłego zmieniania pozycji przez Pawła tym razem pocałunków nie było. Kasia chyba zawstydziła się koleżanek i kamer, więc zniechęcony Paweł zrezygnował z trzeciej kandydatki na swoich kolanach i kiedy wpuścił Judytę do kabiny, to tylko usiadł obok. Jako że traktor nie do końca spełnił oczekiwania Pawła, to postanowił zabrać Kasię na randkę, widząc, że to obecność koleżanek mogła ją peszyć, a nie mógł zakończyć tego dnia bez dogłębnego badania P H jej jamy ustnej. Niestety Kasia ciągle gadała, czym znudziła Pawła do tego stopnia, że biedak zaczął ziewać. Totalnie nie zrozumiała, po co się bierze dziewczynę do lasu. Dlatego Paweł jej wytłumaczył, że to jest rywalizacja, zbliża się czas wyborów. Niestety ona dalej nie wykazywała chęci walki, więc Paweł musiał wziąć jej twarz i włożyć jej te narzędzia badawcze zwane językiem w usta. No bo ile to można gadać? Za to u Zbyszka była inna strefa czasowa i trwały przygotowania do regionalnego obiadu, na którym mama Zbyszka gotowała krew z gęsi z owocami i makaronem. Co ciekawe, Kasia nadal wydawała się być bardzo otwarta i wyznała, że chętnie spróbuje. Mało tego, Kasia dopytywała gospodynię, jak taką zupę ugotować i co sprawia, że zupa będzie czarna. Mnie prawie zemdliło, ale według mamy Zbyszka był to przysmak zwany czekoladową zupą. Wiecie, coś w stylu, mamo, kupmy czekoladę, synku, mamy czekoladę w domu. No ta i czekolada w domu ściągnięta wprost ze zwłok kaczki. W każdym razie Kasia zjadła zupę, a mama pochwaliła, że dobra będzie z niej gospodyni. W końcu to jej kandydatka, jedyna, której po liście nie kazała Zbyszkowi pogonić. I traf chciał, że akurat tylko ta jedna przyjechała. Po czekoladowej zupie przyszedł czas na strzyżenie owiec. Ale i tutaj Kasia chętnie wysłuchiwała rad gospodarza i grzecznie strzygła wełnę nożyczkami. Pasiecznik duży tego dnia zabrał swoje trzy małe pasieczniki na pole, żeby mogły zbierać kartofle. On akurat wybrał same robotne dziewczyny, więc nie było żadnych skarg czy marudzenia. Dziewczyny za to dopytywały o nagrodę dla tej, która zbierze najwięcej, a Ania od razu zażyczyła sobie, żeby nagrodą był buziak. Im to się ten pasiecznik chyba naprawdę podoba. Ciekawe, czy głosowały na niego, jak skakał w Polsacie do wody. Dziewczyny pracowały w pocie czoła, wpół zgięte, obciążając swoje kręgosłupy, za to Kraśko stał nad nimi niczym właściciel ziemski i doglądał ich pracy. Gdyby to była kolonialna Ameryka, to pewnie miałby jeszcze jakiś bicz do poganiania, aczkolwiek tam pracowało się za jedzenie i spanie, a u niego tylko za buziaka. Totalnie nieopłacalny barter, wolałabym już tę czarną polewkę mamy Zbyszka, ale jak kto woli. Jako że to był już czas randek, to pasiecznik samochodem z celownikiem na pieszych zabrał Izę na pierwszą randkę. W międzyczasie w domu dwie pozostałe kandydatki tarły ziemniaki, na co mama stwierdziła, że hola hola, on miał w tym programie schudnąć, a nie jeszcze przytyć, a te kandydatki już go będą rozpuszczać na samym początku. Ania mocno próbowała podpytać rodzicielkę o to, kogo jej zdaniem wybierze Adam, ale mama była nieugięta. On sam za to przyznał, że bardzo dobry kontakt ma z Izą, bo mu się jako jedyna nie narzuca. Później panie tradycyjnym sposobem ubijały masło w rytm piosenki Mysłowianki, więc Adam zabrał Sylwię na randkę na sianku. Sylwia już próbowała podpytać, czy to ona mu się podoba. Niestety skutek był odwrotny, bo pasiecznik duży zaczął się wycofywać. Sylwia wyznała, że jak była mała, jej rodzice się rozwiedli, a matka po poznaniu ojczyma oddała ją do domu dziecka. Przy tych wyznaniach dziewczyna się popłakała. Adam stwierdził, że takie zachowanie nie jest dla niego komfortowe, bo on przecież, jak powiedziała mama, lubi wesołe, bezproblemowe dziewczyny. I tak w sumie zakończył się szósty odcinek, ale spokojnie była zapowiedź eksploracji jamy ustnej Judyty w kolejnym odcinku, w razie jakby ktoś miał zwątpić w Pawła. W tym sezonie jest jakieś totalne odwrócenie ról, bo stary rolnik wolałby kobiety nie dotknąć.
Nawet przypadkiem, za to ten młody nadrabia za starych erosomanów. W sumie rozumiem już, czemu w pierwszym sezonie wszyscy kibicowali Zbyszkowi, w sumie tylko u niego po szóstym odcinku nic jeszcze nie zwiastuje katastrofy. Jak sądzicie, czy już na tym etapie było widać, kto na pewno nie znajdzie miłości w tym programie? Dajcie znać w komentarzach. A ja się już dzisiaj żegnam, tradycyjnym niczym zupa czekoladowa znakiem pokoju. Bye bye.